Dla pacjentów, dla ich rodzin możliwość przejścia przez ten bardzo trudny okres, jakim jest choroba, w tak pięknych warunkach jest na pewno wielkim, wielkim, wielką, wielką pomocą w, w chorobie.
Chcemy Państwu powiedzieć, że niech ten dom będzie symbolem naszej wspólnej wrażliwości, bo jesteście w nim Wy, są w nim nasi najlepsi wolontariusze i są wszyscy ci, którzy jeszcze nie wiedzą, że będą temu domowi pomagać lub będą z niego korzystać. Więc w imieniu tych wszystkich właściwie podziękujmy sobie, że stać nas było na ten wysiłek i dom jest faktem.